Generowanie leadów, kontaktów. Kiedy mówimy o generowaniu leadów, mamy na myśli pozyskiwanie kontaktów zainteresowanych produktem lub usługą naszej firmy. Proces zakupu może być długi, trwać nawet kilka lat w przypadku domu lub łodzi czy innych drogich inwestycji. Dlatego pozyskiwanie leadów to pierwszy krok do finalizacji transakcji, równie istotny jak drugi krok – utrzymywanie relacji z klientem. Ścieżka konwersji to proces, w którym anonimowy, odwiedzający witrynę internetową Twojej firmy staje się znanym leadem. Im lepiej znamy naszą grupę docelową, tym większe mamy szanse na przygotowanie treści, które przekształcą takich anonimowych odwiedzających w leady. Na przykład poprzez założenie konta w serwisie czy rejestrację po usługę. Ważnymi elementami ścieżek konwersji są wezwania do działania, tak zwane call to action. Popularne na tak zwanych landing page'ach są formularze, zwykle na e-book, webinar lub inny ciekawy z punktu widzenia klienta content, za który użytkownicy podają nam swoje dane. Jeśli nasza ścieżka nie działa lub działa słabo, przynosi mało kontaktów, to możemy zoptymalizować ścieżkę konwersji, optymalizując każdy z jej elementów. Strony docelowe muszą być skoncentrowane na głównym celu, a wezwanie do działania musi być dopasowane do treści. Strona z podziękowaniem może zawierać dodatkowe treści, aby zachęcić użytkowników do przejścia na inne strony. O segmentacji rozmawialiśmy w naszym module E-mail Marketing. Zapewne pamiętasz, że możemy segmentować odbiorców za pomocą dowolnych danych, jakie posiadamy o odbiorcach, takich jak branża, wiek, istniejący lub potencjalny klient i nie tylko. Tworzenie workflowów, czyli procesów opisujących krok po kroku konkretne działania określone dla danej grupy odbiorców, ma z definicji określony cel. Pomaga zaopiekować potrzeby naszego potencjalnego klienta w kontakcie z marką oraz usprawnić nasz sposób komunikacji odbiorcom. Na przykład taki workflow, którego celem jest pozyskanie leada na stronie internetowej, zakłada po pierwsze działania promocyjne dla strony internetowej, by odbiorca wszedł na tą stronę, po drugie takie zaplanowanie treści, grafik, funkcjonalności na stronie, by odbiorca wykonał jakąś akcję i pozostawił swoje dane. Automatyzacja marketingu jest ważną częścią generowania leadów, ponieważ umożliwia dostarczenie właściwych treści we właściwym czasie i w ten sposób ułatwia przekształcenie odwiedzających stronę internetową lub social media w potencjalnych klientów. Jeśli użytkownik otworzył wiadomość e-mail, kliknął w określony link, pobrał e-booka lub obejrzał webinar, wszystkie te działania mogą działać jako preteksty do kolejnych działań promocyjnych. Oczywiście wszyscy użytkownicy nie są natychmiast gotowi na zakup, a zwłaszcza w niektórych branżach cykl zakupowy jest długi, co oznacza miesiące, a nawet lata budowania relacji.
Mamy różne triggery, wyzwalacze, inaczej preteksty dla inicjowania workflowów, które są oparte na informacjach, które mamy na temat potencjalnego klienta. Są to nie tylko dane psychologiczno-demograficzne, ale też statystyki. Przejdźmy teraz do oceny leadu, lead scoring. Jest to ważna koncepcja w generowaniu leadów, ponieważ pozwala nam priorytetyzować leady. Mierzy wartość potencjalnych klientów i ich gotowość do finalizacji transakcji. Dzięki scoringowi leadów określisz, na ile dany lead jest zgodny z Twoim produktem lub usługą. Jak możemy ustalić priorytety dla tych leadów i jakie są kolejne działania warte akcji? Generowanie leadów jest bezpośrednią funkcją marketingową, natomiast ocenianie może być zakresem współpracy marketingu i zespołu sprzedaży. Możemy oceniać leady pod kątem różnych informacji i ich istotności. Informacje demograficzne, informacje o firmie, działania w witrynie, takie jak wizyty na niektórych stronach, pobieranie e-booków, zapisy na webinary, przesyłanie formularza kontaktowego. Następnie zaangażowanie w e-maile, otwieranie, klikanie w e-maile, zaangażowanie w mediach społecznościowych i tym podobne. Oczywiście wszystkie te przykłady mają różne wartości, co ostatecznie wpływa na wynik scoringu. Dla różnych działań marketingowych możesz mieć różne informacje poddawane ocenie. Oto przykład. Na każdym etapie podróży kupującego oceniamy różne działania. Możesz jednak zauważyć, że nie wszystkie od strony stron lub e-booki są sobie równe. Pobrany e-book na etapie świadomości otrzymuje niższy wynik niż e-book na etapie rozważania lub podejmowania decyzji. To samo dotyczy innych podobnych działań. Im bliżej podjęcia decyzji o zakupie jest nasz klient, tym wyższa wartość działań w scoringu. Przyjrzyjmy się teraz MQL i SQL, kwalifikowanym potencjalnym klientom marketingowym i kwalifikowanym potencjalnym klientom sprzedaży. Na slajdzie widzimy lejek marketingowy i sprzedażowy. Sprzedawca, który otrzyma SQL, musi zdecydować, czy dany lead jest wystarczająco dobry, czy też chce zwrócić go do marketingu w celu rozbudowania relacji. Tak więc SQL może albo wrócić do MQL, albo zmienić status na lead bliski transakcji. Powody zmiany wersji SQL na MQL są różne. Często dzieje się tak dlatego, że lead nie jest decydentem lub próba sprzedaży jest za szybko i oferta jedynie zniechęci lead do współpracy z naszą firmą. Kwalifikowani potencjalni klienci marketingowi to osoby, które zaangażowały się w działania marketingowe naszej firmy, ale nadal nie są gotowe na otrzymanie oferty. Przykładem MQL jest kontakt, który odpowiada na określony formularz w kampanii marketingowej. Kwalifikowani potencjalni klienci sprzedaży to leady, które mają pewne cechy lub wykonali określone czynności i są otwarci i zainteresowani na prezentację oferty sprzedażowej.
Wyrazili zainteresowanie usługą lub produktem, odwiedzili witrynę, wzięli udział w webinarium, pobrali e-booka. I są również przedstawicielami grupy docelowej, odpowiedniej branży, wielkości, przychodów firmy i tym podobne. Wtedy taki kontakt jest gotowy do rozmów z działem sprzedaży i potrzebuje więcej informacji. Oto kilka pytań, które możemy sobie zadać, kiedy definiujemy MQL i SQL. Czy firma jest wystarczająco duża? Czy kontakt jest decydentem? Czy Twoja firma działa w B2B, współpracuje z innymi firmami i jest leadem ze znanej firmy? Z jakiej branży pochodzi lead? Czy jest to branża, w której się specjalizujesz? Możemy dowiedzieć się więcej o potencjalnych klientach dzięki informacjom, które przekazują nam oni, w zamian za odpowiednią treść. Podczas inicjacji kontaktu nie chcemy żądać zbyt wielu informacji, chyba że informacje, które oferujemy, takie jak e-booki lub seminaria internetowe, mają bardzo dużą wartość dla potencjalnych klientów. Dlatego stosujemy profilowanie progresywne, co oznacza, że za każdym razem, gdy użytkownik dokonuje konwersji na naszej stronie, prosimy go o dodatkowe informacje. Na przykład dla pierwszego e-booka, który pobierają, podają nam imię, nazwisko i adres e-mail, a następnym razem prosimy ich również o podanie dodatkowych informacji, na przykład nazwy swojej firmy. Chcemy też sprawdzić, czy jest to nasz docelowy klient w różnych obszarach istotnych sprzedażowo. Zapytamy zatem budżet, ile mogą zapłacić za produkt lub usługę, władza, kto podejmie decyzję o zakupie, potrzeba, czy mają potrzebę, którą nasz produkt może zaspokoić, czas, czy to właściwy czas na transakcję. Tak więc osoba, która pobrała e-booka, a także obejrzała webinar, brzmiałaby dobrze, gdyby dysponowała budżetem i miała kompetencje, by zadecydować o zakupie. Jest kilka sposobów, w jaki marketing może wspierać sprzedaż. Z jednej strony zdecydowanie generowanie leadów i przekazywanie ich do zespołu sprzedaży to podstawowy zakres działań marketingu. Marketing może wspierać sprzedaż generowaniem treści, takich jak studia przypadków, firmowe produktowe one-pagery, slajdy, analizy, raporty, przewodniki lub e-booki, szablony treści do wiadomości e-mail i tym podobne, lub współtworzyć je ze sprzedażą. Z drugiej strony istotne jest, aby sprzedaż znała działania marketingowe, wiadomo skąd lead przychodzi oraz treści generowane do promocji, łatwość konwersacji z klientem na konkretny temat. Dziękujemy za udział w kursie i zapraszamy do skorzystania z innych tematów.